Ostatni przystanek przed WrestleMania już za chwilę. Mowa oczywiście o W W E Pay-Per-View dla brandu Raw o nazwie Fastlane. Kiedy słyszymy słowo Fastlane, od razu nam się dość negatywnie kojarzy, ponieważ w poprzednich latach ta Pay-Per-View zastąpiła Elimination Chamber, a w tym roku jest normalnym zapychaczem pomiędzy właśnie Elimination Chamber a WrestleManią. To, co pierwsze rzuca nam się w oczy, to to, że karta tego Fastlane różni się o wiele od tych z poprzednich lat. W tym roku mamy kilka interesujących pojedynków, które mogą rozpocząć feudy na WrestleMania albo zmienić kompletnie oblicze brandu Raw. Tak więc, panie i panowie, ja nazywam się SethDonner z What is Wrestling i zapraszam was na pięć rzeczy, które powinny wydarzyć się podczas W W E Pay-Per-View Fastlane. Charlotte pokonuje Bayley. Jeśli ktoś ogląda moje poprzednie wideo zatytułowane pięć rzeczy, które mogą wydarzyć się podczas WrestleMania trzydzieści trzy, to wie, że chcę, aby Charlotte weszła na WrestleMania jako mistrzyni. Dodatkowo chcę, żeby ten jej osobisty rekord, jeśli chodzi o pay-per-view, został pobity właśnie na WrestleMania, co też oznacza, że na Fastlane powinna odzyskać tytuł mistrzowski. Z drugiej strony można też pomyśleć, że może ona wygrać przez dyskwalifikację, co spowoduje przedłużenie jej rekordu, ale nie odzyska ona w tym samym pas. Jak wiemy, W W E chce zbudować bardzo duże momentum, jeśli chodzi o dywizję kobiet na Raw podczas WrestleMania, tak więc jedyną osobą, która obecnie jest w stanie wystąpić jako dobry heel z pasem mistrzowskim na WrestleMania, jest właśnie Charlotte. Niestety Bayley nie jest już tą mistrzynią, jaką było w N X T, i najzwyczajniej w świecie po prostu, moim zdaniem, nie odnajduje się jako mistrzyni brandu Raw. Sasha Banks widzieliśmy już kilkakrotnie z pasem mistrzowskim i jedyną osobą, która prawdopodobnie wystąpi na WrestleMania o ten pas, jest Nia Jax, którą jeszcze z pasem nie widzieliśmy, ale czy Nia Jax jest osobą, która jest w stanie wnieść pas na WrestleMania? Chris Jericho atakuje Kevina Owensa. I jak to przed WrestleManią się dzieje, W W E w żaden sposób nie próbuje nawet zablokować wycieki dotyczące planów na WrestleMania i w tym roku wiemy, że wydarzy się pojedynek pomiędzy Chrisem Jericho a Kevinem Owensem. Jedyną niewiadomą tego wszystkiego jest to, czy walka będzie Champion versus Champion, czy po prostu o United States Championship. Jednym słowem, wszystko zależy od tego, czy Kevin Owens obroni, czy straci pas na Fastlane przeciwko Goldbergowi. Z jednej strony można powiedzieć, że Chris Jericho podczas pojedynku zaatakuje Kevina Owensa, co doprowadzi do obrony tytułu przez niego, ale można też myśleć, że po prostu Chris Jericho w ten sposób zdekoncentruje Owensa, że Goldberg wykona Spear, Jackhammer i tydydyn Brand New Universal Champion. Moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem byłaby walka na WrestleMania Champion versus Champion, gdzie Chris Jericho jest United States, a Kevin Owens Universal. Oboje po fenomenalnym roku dwa tysiące szesnastym zasługują na swój WrestleMania moment, no ale jak wiemy, Vince McMahon like big sweaty man, fuck.
Undertaker atakuje Romana Reignsa. Na W W E Fastlane Roman Reigns zmierzy się z The Mountain Among Menem, Braun Strowmanem. Ale wszystko wskazuje na to, że W W E bardzo chce pojedynku pomiędzy Undertakerem a Romanem Reignsem na WrestleMania trzydzieści, tak więc najwyższy czas zacząć podbudowę pojedynku, którego nie chcemy. Wszystko zaczęło się oczywiście podczas Royal Rumble matchu, gdzie Roman Reigns wyeliminował Undertakera i powiedział mu w twarz: This is my yard. Wtedy kompletnie wszyscy fani po prostu sikali się w majtki i wiedzieli, hej, możliwe ostatnia WrestleMania Undertakera i zawalczy on z The Big Guyem. Jeśli mam być szczery, osobiście nie mam pojęcia, co mam myśleć o tym pojedynku, ale jest to idealny moment, aby sturnować Romana Reignsa. Jeśli W W E chce w jakiś sposób uratować postać Romana Reignsa przed WrestleManią trzydziestą trzecią, to on po prostu powinien przejść heel turn. I nie mówię tutaj o heel turnie na samej WrestleManii, tylko przed nią. Seth Rollins atakuje Samoa Joe. Jak już zostało oficjalnie potwierdzone, Seth Rollins wystąpi na WrestleMania w walce przeciwko Triple H'owi. Lecz jeśli W W E chce podbudować ten pojedynek jeszcze mocniej, to powinno dojść do konfrontacji tej dwójki bezpośredniej i nie mówię tu o mikrofonach. Moim zdaniem super okazja nadarzy się, kiedy na Fastlane Samoa Joe zawalczy z samym z... W ogóle co? Sami z... Oh man! Seth Rollins może zaatakować Samoa Joe, aby zemścić się za to, że skontuzjował jego kolano po raz drugi podczas jego debiutu na Raw i tym samym przywołując do ringu Triple H'a. Dochodzi do bezpośredniej konfrontacji pomiędzy Triple H'em a Sethem Rollinsem, który Seth przegrywa, ponieważ dla Triple H'a pomaga Samoa Joe. I cała ta sytuacja doprowadza do ostatniego naszego punktu w tym filmie, czyli powrót Finna Balora. Zdaję sobie sprawę, że robię tutaj masywny, gruby i soczysty mm, fantasy booking, ale czemu nie? Wyobraźcie sobie sytuację na ringu Triple H, Samoa Joe i Seth Rollins obijany przez wcześniej wspomnianą przeze mnie dwójkę i nagle rozbrzmiewa muzyka Finna Balora. I tutaj, szczerze powiedziawszy, w mojej głowie układają się dwa scenariusze, jak można byłoby to poprowadzić. Finn Balor oczywiście pomaga dla Setha Rollinsa, atakując Samoa Joe, co doprowadza do ich walki na WrestleMania, albo przechodzi i pomaga atakować Setha Rollinsa. Jak wiemy, Finn Balor dostał kontuzji latem na SummerSlam dwa tysiące szesnastym w walce o W W E Universal Championship z Sethem Rollinsem, tak więc ma szczere podstawy do tego, aby zaatakować Setha Rollinsa. Oczywiście ten drugi scenariusz przeze mnie wspomniany jest dość mocno niekompletny, ponieważ wtedy nie wiedzielibyśmy, co Finna Balora czeka na WrestleMania, a gdyby zaatakował Samoa Joe, to byśmy mieli po prostu taką typową, historyczną walkę N X T podczas WrestleMania trzydzieści trzy. I to by było na tyle. Możecie w komentarzach pisać, co sądzicie o tych naszych pięciu punktach, albo po prostu podać swoje odczucia dotyczące Fastlane dwa tysiące siedemnaście. Tak więc mam nadzieję, że wam się spodobało i cóż, widzimy się podczas podsumowania Fastlane, a tymczasem ja nazywam się SethDonner z What is Wrestling i słyszymy się już wkrótce.